Serio reklama? Serio? Zawsze musimy się pokazać. I to się jeszcze zaczęło nagrywać. Super. Hej, cześć, tutaj Dominika i witam Was w pierwszym odcinku z quizów. Następnie chciałam Was przeprosić za mój głos, ale jestem chora, nie poszłam dzisiaj do szkoły. Tak, um, więc dzisiaj jest w ogóle Dzień Kobiet, więc pierwszym quizem będzie jak spędzisz Dzień Kobiet. Um, pierwsze pytanie, jaka jesteś? Szalona, wredna, z poczuciem humoru, poważna, spokojna? No, spokojna. W jakich ubraniach czujesz się najlepiej? A w tych. Czy masz jakieś zwierzęta? Mam psa, kota, chomika, miałam kiedyś chomika, miałam kiedyś dwa żółwie, miałam kiedyś rybkę, mam jeszcze królika. No. <laughs> No. Ale najdłużej, najdłużej żyjącym ze mną zwierzęciem jest pies, więc tak mam psa. Ilu masz przyjaciół? Jednego, ale prawdziwego, dwóch, czterech, jesteś, jestem samotnikiem. Dwóch, czterech. Wybierz imię dla swojego pierwszego dziecka. Michał, Dominika, Patryk, Kasia. No ja to wezmę Dominikę. Jakich ludzi nie lubisz? Egoistycznych, fałszywych, obrażalskich, przewrażliwionych, zbyt pewnych siebie. Wracając do tego. No nie Dominika, no Kasia, jak moja kuzynka niestety, bo nie ma tego imienia, którego ja by tu chciałam. A jeśli chodzi o Dominikę, to ja mam tak na imię, więc <laughs> super. Jakich ludzi nie lubisz? Um, ego... A to już tam. Egoistycznych. Czy lubisz wyróżniać się z tłumu? Jaka ładna sukienka. No nie. Jakie jest twoje największe marzenie? Odnaleźć swoją miłość, pojechać na wakacje za granicę, wyprowadzić się, zrobić coś szalonego. No te trzy oprócz wyprowadzić się, bo jakoś nie chcę nigdzie się tak wyprowadzać na daleko. Odnaleźć swoją miłość. Co najbardziej lubisz jeść? Fast foody, owoce, warzywa, coś innego, pizzę. No, no wszystko, ale dobra, owoce już wezmę. Który kwiat jest twoim ulubionym? Róża, tulipan, fiołek, konwalia. Róża. Jakie jest twoje hobby? Fotografia, taniec, śpiew, sport. A jest komputer. Dobra. No to już bardziej fotografia. Gdzie najbardziej lubisz przebywać? W mieście, w parku, wolę zostać w domu, gdzieś indziej, wolę zostać w domu. Co jest ważniejsze, uroda czy inteligent? Inteligent. Intelekt. Przepraszam. Czy lubisz Dzień Kobiet? No tak. Dostaniesz bukiet róż. No ja już dostałam różę, więc to się sprawdziło. Nagrywam dwie minuty. Kolejnym quizem jest, czy uda Ci się rozpoznać polskich youtuberów lub youtuberki po ich nicku? Dobrze, więc pierwsza, Market and Play. Mm.
O, tu. Nie zapominajka. To już też gdzieś ją widziałam. O. Shia. U, tu będzie kłopot, bo ja go, no, tak, wiem jak wygląda, ale um, no chyba to, tak. Light, Little Monster dziewięćdziesiąt sześć. No, czasem mam kłopoty z tym przeczytaniem tutaj. Szparagi, o. To chyba będą dwie dziewczyny, więc chyba one. Magdalena, Maria, Monika. O. Enzigami. O, Enziego to oglądam, więc o. Stu. Tutaj. Ola to chyba ona. Joy Dobrowski. Gdzieś to widziałam. Piotrek? Nie znam. To chyba tu. Naruciak. Tutaj. Liv. Kiedyś chyba jeden odcinek widziałam, no to chyba ona. Glam Paula T V. Mm. Ta, na, na. Tutaj. <laughs> To on? Ej, nie znam. No to chyba ona, bo... No to ona. Ariana Skon. Tutaj. Stylizacja tu. Wielmożny Igor. Banshee. Leoek. Skiff. Master Czułek i Resi. Łatwy. Będę miała pewnie sto. Po prostu mistrz. Super. Okej. Okay. Cztery minuty. Więc ostatni quiz to jest... Tutaj już musiałam sobie... Którym koniem wyścigowym jesteś? I tutaj jest Star Stable. Mam Star Stable, ale niestety go nie nagram, bo po prostu jak chcę go nagrać, oglądałam już dużo filmików, jak nagrywać, ale niestety no po prostu mam czarny ekran i kiedy, możecie mnie kiedyś zobaczyć na Star Stable, mam dziesiąty level i nazywam się Diana Goldesea. No, <laughs> więc jeśli mnie zobaczycie, to możecie zaprosić, ja przyjmuję. Dobrze, więc którym koniem wyścigowym jesteś? I pierwsze pytanie: jesteś odważny i twardy, delikatny i waleczny, spokojny i pewny siebie, niepokonany i odważny, wszystko po trochu. No chyba wszystko po trochu. Czy szybko się poddajesz? No zależy. Co robisz, kiedy ktoś ci mówi, że do czegoś się nie nadajesz? No tak. Trochę tak wyszło się, nie tylko to przeczytanie to będzie to. To już był koniem, jakim maś był. Na Star Stable mam siwego. No właściwie białego, ale tu jakoś chyba nie widzę. A moja przyjaciółka ma srokatej. No. Jakiej rasy konie lubisz najbardziej? Araby, fol... Nie przeczytam, archeteniskie. Araby.
Czy zawsze dajesz z siebie wszystko? Staram się chyba. <laughs> Nie jestem jeszcze star stable. Wolisz być klaczą czy ogierem wyścigowym? Klaczą? Jesteś twardzielem? Czasami. Potrafisz zaskoczyć? Czasami. Jesteś jak... Dobra, <laughs> nie przeczytam nazwy, bo pewnie będę dziwnie czytać. Jesteś trochę leniwy, trochę wybredny, ale jeśli chodzi o ducha walki, masz so-, nie masz sobie równych. Zawsze starasz się pokazać, na co cię stać. I to prawda. Leniwa i wybredna jestem. No. Dobrze, nagrywam sześć minut, więc ja już będę kończyć. To do zobaczenia w następnych i pa!